Cześć dzieciaki, witam Was w kolejnym odcinku naszej Akademii. Dzisiaj chciałabym nauczyć Was krótkiego układu tanecznego. Będziemy sobie tańczyć dzisiaj do piosenki Majki Jeżowskiej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Możecie zabrać jeszcze swoje rodzeństwo, czy rodziców, czy dziadków. Może zechcą się z Wami nauczyć. Nie przedłużając, zacznijmy sobie już od razu od nauki choreografii. Stajemy sobie ze złączonymi stópkami, ręce mamy wzdłuż ciała i zaczynamy od tego, że w jedną stronę wychodzimy krokiem i rozkładamy ręce szeroko, hop. W ten sposób pokazujemy nasz piękny cyrk, o którym będzie piosenka. Mamy tutaj wyprostowane mocno łokcie, wyprostowane właśnie ręce. Mocno się wyciągamy w górę i wracamy do środka i robimy to samo w drugą stronę. Hop. Świetnie. Stąd wyciągamy ręce do góry, łączymy nogi. Hop, hop, hop i klaszczemy dwa razy. Ekstra. Powtórzmy to samo jeszcze raz. Będzie to dwa razy w naszej choreografii. Czyli jeszcze raz, w jedną stronę wyciągamy się mocno do góry, wracamy w drugą stronę. To samo, wracamy teraz przez górę, robimy sobie kroczki i dwa klaśnięcia, hop, hop. Bardzo dobrze. Po tym naszym razie jednym robimy to drugi raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, klaśnij, klaśnij. Dokładnie tak. Teraz stąd robimy sobie dość trudny krok, uprzedzam, ale na pewno Wam się uda, więc się nie stresujcie. Robimy sobie taką przeplatankę. Robimy krok do przodu, teraz druga noga robi nam krok skrzyżny. Dokładnie tak. Teraz krok do tyłu i do boku, hop. Świetnie. I to również będzie dwa razy. Więc znowu idziemy do przodu, krok skrzyżuj, krok w tył i krok do boku. Świetnie. Powtórzmy teraz to wszystko razem. Połączmy. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klaśnij, klaśnij i jeszcze raz to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klaśnij, klaśnij. Idziemy sobie przeplatanką. Krok. Skrzyżuj, do tyłu, do boku. Krok. Skrzyżuj, do tyłu, do boku. Bardzo dobrze. Teraz robimy sobie kolejny krok, czyli mamy wejdź wysoko kolankami i robimy teraz bioderka w dół i ręce mamy na boki. Cyk, cyk, cyk. Bardzo dobrze. I teraz przeskakujemy na drugą stronę. Hop, hop. I bioderka w dół. Cyk, cyk, cyk. Świetnie. Powtórzmy sobie jeszcze raz od przeplatanki, czyli mamy krok do przodu, Krok skrzyżuj, krok w tył, krok do boku i jeszcze raz to samo. Krok do przodu, krok skrzyżuj, krok w tył, do boku. I teraz mocno, wysoko kolana podnosimy. Hop, hop i biodra w dół, cyk, cyk, cyk. I w drugą stronę to samo. Wysoko kolana i biodra w dół, cyk, cyk, cyk. Świetnie. Powtórzmy ostatni raz już wszystko razem i spróbujemy z muzyką. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klaśnij, klaśnij. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klaśnij, klaśnij. Idziemy do przodu. Krok. Skrzyżuj do tyłu, do boku. Krok. Skrzyżuj do tyłu, do boku. Przeskakujemy. Raz, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Świetnie. No to zaczynamy z muzyką.
Hip, hip, hurra! Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was. Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was.
Świetnie! Bardzo dobrze! Mam nadzieję, że Wam wyszło. Spróbujemy zaraz jeszcze raz to samo z muzyką. Ja w tym czasie, jak Wy oddychacie, odpoczywacie chwilę, zaproszę Was do kolejnych odcinków naszej Akademii, które możecie znaleźć na mediach społecznościowych Telewizji Mazowsze. No to jak teraz już odsapnęliście, to zapraszam, jeszcze raz tańczymy to samo, ustawiamy się i lecimy.
Hip, hip, hurra! Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was. Cyrk wita was, cyrk wita was, cyrk wita was.
Bardzo ładnie, super! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do kolejnych odcinków. Widzimy się już za tydzień. Pa!